Olejek jojoba. Jak stosować? Czyli olejek z rośliny Simmonsii kalifornijskiej. Jest to raczej wosk, no ale w temperaturze pokojowej ma konsystencję oleju, dlatego najczęściej nazywamy go olejkiem. A wymowa jojoba to jest ta wymowa bardziej popularna. Jeszcze wymawia się to słowo jako jojoba. No ale pozostańmy przy wariancie bardziej popularnym. Więc tak, olejek jojoba można stosować oczywiście do pielęgnacji, do wzmacniania, do poprawiania wyglądu naszej skóry oraz włosów. Po pierwsze, olejek jojoba to doskonała baza do tworzenia kosmetyków, czyli na przykład baza do innych olejków. Olejek jojoba jest doskonałą bazą na przykład do olejku rycynowego, którego też możemy szeroko stosować, materiał o nim jest na kanale, ale też może być bazą do maseczek, do kremów, do balsamów. A kiedy mamy gotowy balsam, maseczkę czy też krem, wystarczy dosłownie dodać kilka kropel olejku jojoba do tego balsamu czy też maseczki, żeby te właściwości się polepszyły, ponieważ olej jojoba naprawdę w bardzo fajny, pozytywny sposób wpływa i na nasze włosy, i na naszą skórę. Na skórę można oczywiście nakładać olejek jojoba w sposób bezpośredni, czyli kilka kropel rozgrzać w rękach, czy też w jakiejś miseczce, gdzie będzie ciepła woda, nie gorąca, tylko ciepła, i po prostu wmasowywać w skórę. Najczęściej używa się olejku jojoba na twarz skóry czy też szyi, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby ten olejek jojoba stosować również na pozostałych częściach ciała. Często ten olejek jojoba jest właśnie wspomnianą bazą do innych olejków, kiedy chcemy na przykład stosować olejki w celu usunięcia, czy też raczej nie usunięcia, ponieważ tak to niestety nie działa, w celu uniemożliwienia powstania rozstępów, czy też na przykład antycelulitowo. Więc nie zapominajmy, że ten olejek jojoba można stosować nie tylko na twarz, na szyję, czy też na okolice oczu, ale również na całe ciało, na skórę całego ciała. Na przykład można te kilka kropel rozgrzanych wmasować w naszą twarz i pozostawić na noc. Oczywiście nie przesadzajmy z ilością. Rano normalnie się myjemy i już to powinno nam pomóc. Można też olejek jojoba wmasowywać w paznokcie, ale raczej to nie jest tak popularne jak kolejna rzecz, czyli stosowanie na nasze włosy. Tutaj można po prostu te włosy olejować, czy też wmasowywać w skórę na naszej głowie, ponieważ to działanie antyłupieżowe również olejek jojoba posiada. Tutaj wystarczy ten rozgrzany olejek, nie musi być go dużo, nigdy nie przesadzajmy z ilością, ponieważ to nie jest dobra droga. Wmasować w skórę naszej głowy i naoliwić i po prostu rozprowadzić na naszych włosach. Później owinąć się ręcznikiem na te piętnaście dwadzieścia minut i następnie dokładnie zmyć. I nie musimy tego powtarzać zbyt często, co jeden, co tydzień, co dwa wystarczy. Pamiętajmy, że tych olejków, które mogą wspierać nasze włosy, jest więcej. Możemy je po prostu wymieniać i pamiętać jeszcze raz, nie przesadzać z ilością i z częstotliwością, ponieważ to nie jest dobra droga. Oczywiście olejek może być stosowany przez kobiety do dam. Oczywiście olejek jojoba może być stosowany również do demakijażu. I jeszcze raz, to jest naprawdę świetna baza do innych olei, olejków oraz w ogóle do kosmetyków. Olejek jojoba można również jeść, ale ponieważ nie ma smaku, ponieważ nie ma zapachu, to jest raczej taki obojętny. I niestety nie zawsze nasze układy pokarmowe dobrze go znoszą. Jeżeli chcemy używać olejku jojoba, to raczej stosujmy go zewnętrznie jako coś do pielęgnacji naszej skóry, naszych włosów. Ale trzeba wspomnieć też o przeciwwskazaniach. Tylko że tutaj właściwie nie ma o czym mówić. Olejek jojoba raczej nie ma żadnych przeciwwskazań. Jak zawsze należy sprawdzić, czy ten olejek nie będzie z nami, z naszą skórą się gryzł na niewielkim kawałku naszego ciała. To jest bardzo ważne. Nawet takie coś jak olejek jojoba, które raczej nie powoduje żadnych negatywnych efektów, należy sprawdzić, czy akurat nie jesteśmy wyjątkowi w tej materii i czy on nam nie będzie przeszkadzał, a raczej naszemu organizmowi. I wtedy będziemy pewni, że możemy go stosować bezpiecznie, bez żadnych konsekwencji. A tak to tych przeciwwskazań właściwie nie ma żadnych. To jest jednak jeden z tych niewielu olejków, który ma tak fajne właściwości, a raczej tak fajną budowę, że tych przeciwwskazań nie ma. Bardzo fajną właściwością olejków jojoba jest to, że one doskonale się przechowują. Są odporne na utlenianie, na jełczenie, w przeciwieństwie do większości olejków, jeśli nie do wszystkich, to olejek jojoba bardzo fajnie znosi przechowywanie i te jego właściwości się nie zmniejszają. Oczywiście trzeba też kupić odpowiedni olejek, ale tutaj nie będę ani mówił gdzie, ponieważ no to jest niestety kwestia, którą musimy rozwiązać samodzielnie. Ale dlaczego warto używać olejku jojoba? Po pierwsze, oczywiście wpływa on w bardzo fajny sposób na naszą skórę i na nasze włosy. Jest to taki naturalny emolient, czyli w doskonały sposób nawilża skórę i włosy. Zmiękcza, odżywia, nie zatyka porów skóry, co bardzo, bardzo ważne.
Równie dobrze działa na skórze tłustej, jak i na skórze suchej. Pomaga również walczyć z łupieżem. Ten wpływ na skórę jest bardzo pozytywny. Ta skóra jest jędrniejsza, bardziej nawilżona. Ona nie jest wysuszona, jak to ma miejsce po niektórych olejkach, dlatego ten olejek jest bardzo fajną bazą do innych, dla innych olejków. Ten wpływ jest bardzo, bardzo pozytywny. Do tego właściwości antyoksydacyjne, ta nasza skóra się wolniej starzeje. Często poleca się olejek jojoba, na przykład jako nie tylko środek nawilżający czy też ochronny dla naszej skóry, ale też przeciwzmarszczkowy. Chociaż tutaj efekt raczej będzie taki, że ta nasza skóra będzie lepiej nawilżona, lepiej odżywiona, no ale i wygląd się zmieni. Ale i wygląd tej skóry się zmieni. Więc olejek jojoba po prostu w bardzo pozytywny sposób wpływa na naszą skórę i na nasze włosy. I na nasze włosy. Odżywia, lekko regeneruje, pomaga też w przypadku właśnie problemów skórnych, w przypadku problemów z łupieżem, z łamliwymi włosami i te właściwości są naprawdę bardzo, bardzo fajne i pozytywne. Najważniejsze, że tych przeciwwskazań właściwie nie ma, że on jest takim neutralnym olejkiem, który świetnie łączy się z innymi olejkami, z innymi substancjami, które stosujemy do pielęgnacji skóry i włosów. Jeszcze raz podkreślę, to jest doskonała baza do innych olejków. I jeśli masz możliwość, no raczej masz możliwość, to stosuj olejek jojoba z innymi olejkami. O tych olejkach kilka materiałów jest na kanale. Wystarczy wpisać Marcin Pasierb olejek albo jak stosować. Wtedy często w tych materiałach mówię, że warto je dodawać do innych olejków, warto je opierać na jakiejś bazie. I olejek jojoba naprawdę tą bazą jest bardzo, bardzo fajną. Pamiętajmy, żeby też nie przesadzać, to powtórzę po raz dziesiąty, ponieważ ta przesada, zbyt częste używanie wcale nie jest czymś dobrym i efekt może być odwrotny do zamierzonego. Nie mówiąc o tym, że przeróżnych, fajnie wpływających na nasze ciało olejków i innych rzeczy jest tak dużo, że nie musimy się nie musimy się skupiać tylko na jednym olejku jojoba. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.